Cześć, witaj w kolejnym odcinku na kanale Verseo. Zaawansowana automatyzacja procesu optymalizacji przy użyciu algorytmów samouczących to przyszłość marketingu online. Zgadzają się z tym wszyscy specjaliści, którzy już wykorzystują platformę w codziennej pracy. Prawidłowe skonfigurowanie odpowiedniej strategii optymalizacji stawek wiąże się z określeniem najważniejszych celów biznesowych, które ma realizować kampania. Rozwiązania obecnie dostępne na rynku polskim pozwalają na wykorzystanie najpopularniejszych i najskuteczniejszych algorytmów, które optymalizują parametry emisji reklam systemów reklamowych, w tym przede wszystkim Google Ads. Zaczynajmy! Prowadzenie kampanii online, w tym w szczególności tych, które mają długi okres ważności, owocuje zebraniem dużej ilości danych. W Google Ads mogą to być np. kliknięcia, wyświetlenia, konwersje, koszty kliknięcia, pozycja, etc. W oparciu właśnie o te dane, system do zaawansowanej optymalizacji potrafi dzięki zastosowaniu odpowiednich algorytmów zwiększyć skuteczność emitowanych reklam. Strategia optymalizacji stawek jest niczym innym jak zestawem reguł stanowiących, które parametry emisji reklam będą brane pod uwagę. Strategia dąży więc do osiągnięcia celu marketingowego, który pierwotnie założyliśmy. Platformy zarządzające stawkami mogą posiadać szereg wymagań, które musi spełniać kampania, aby rozpocząć optymalizację w oparciu o algorytmy. System VCM może obsługiwać kampanie o różnych budżetach i różnych konfiguracjach. Dzięki zastosowaniu różnych algorytmów i dostępności różnych strategii optymalizacji stawek, praktycznie każda kampania może rozpocząć optymalizację z użyciem automatyzacji i machine learning. Pomimo bardzo elastycznych możliwości, jakie daje platforma optymalizacji stawek, należy pamiętać o tym, aby kampanie spełniały najbardziej podstawowe wymagania. Konwersja w Google Ads to podstawowy parametr, który pozwala na analizowanie skuteczności poszczególnych słów kluczowych, produktów i grup reklam. Prawidłowa konfiguracja tego elementu to najważniejszy czynnik decydujący o możliwości włączenia strategii optymalizacji stawek. Dane dotyczące konwersji pozwalają algorytmom na wyłapanie najskuteczniejszych fraz, produktów, kierowań, które przyczyniają się do realizacji celów marketingowych konta Google Ads. Należy pamiętać, że system optymalizuje kampanię w oparciu o napływające dane. Im więcej danych napływa do systemu, tym szybciej i prężniej następuje optymalizacja innych parametrów emisji reklamy. Z tego też powodu należy unikać włączenia systemu w momencie największego boom sprzedażowego czy spadku sprzedaży. Oczywiście, jeśli kampania jest optymalizowana od dłuższego czasu przez system, nie ma problemu, by zareagowała na wzrost zainteresowania produktami lub usługami w czasie rzeczywistym, gdy zbliża się sezon. Ważne jest jednak to, by dane napływające w początkowej fazie optymalizacji nie zaburzały działania platformy w późniejszej fazie pracy nad kampanią. Prawidłowa struktura konta i kampanii, ten punkt w dużej mierze zależy od tego, w jaki sposób działa system, którego strategię chcemy wykorzystać, jednak większość z nich działa na podobnej zasadzie i dlatego rekomendowanym sposobem budowy kampanii jest ten, który proponuje Google w swoich wytycznych. Przed przystąpieniem do budowy kampanii warto zapoznać się z wytycznymi Google dla określonego sposobu emisji reklam AdWords, gdyż odpowiednia struktura konta korzystnie wpłynie na efekty osiągane dzięki zastosowaniu platformy. Należy pamiętać, że ilość konwersji ma ogromny wpływ na jakość i przede wszystkim ilość zmian, które wprowadza platforma. Im więcej konwersji, tym tempo działania i reakcji algorytmów będzie szybsze. Istnieje wiele różnych strategii optymalizacji stawek, które realizują różne cele. Teraz omówię kilka. Należy jednak pamiętać, że strategie te nie wyczerpują możliwości Verseo Campaign Manager, DoubleClick czy Google Smart Bidding. Maksymalizacja konwersji w oparciu o budżet. Ustawienie to jest polecane osobom, które chcą zachować stałe tempo wydatków, jednocześnie skupiając się na jak najefektywniejszym wykorzystywaniu budżetu. Wybór tej strategii przynosi najlepsze efekty przy dobranym ograniczeniu budżetowym. Środki wykorzystywane są wtedy w pierwszej kolejności na frazy lub produkty najlepiej konwertujące, a zatem te, które przynoszą zyski. Maksymalizacja kliknięć w oparciu o budżet. Strategia działająca bardzo podobnie do poprzedniej. Tym razem jednak budżet miesięczny jest wykorzystywany w taki sposób, by zmaksymalizować ilość kliknięć przychodzących z obsługiwanej kampanii. Polecane w przypadku braku możliwości implementacji śledzenia konwersji lub gdy ilość konwersji jest bardzo ograniczona. Maksymalizacja kosztów i maksymalizacja kliknięć. Bardzo charakterystyczna strategia optymalizacji stawek, polecana w niewielu przypadkach, gdyż opiera się na założeniu, że chcemy promować słowa kluczowe, których koszt jest najmniejszy. Przydatna strategia w przypadku np. chęci maksymalizacji ruchu pochodzącego z sieci wyszukiwania. Powyższe strategie opierają się na tzw. zamówieniach budżetowych. Pierwotnym i najważniejszym zadaniem platformy jest pilnowanie z reguły określonej reguły wydatkowej. Takie rozwiązanie jest polecane reklamodawcom, dla których ważnym czynnikiem jest kontrola miesięcznych wydatków, przy jednoczesnym dążeniu do maksymalizacji zwrotu z inwestycji w ramach budżetu. To wszystko na dziś. Nie przegapcie kolejnego odcinka. Omówimy strategię optymalizacji stawek opartych na docelowych wartościach. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, by być zawsze na bieżąco z filmami, jakie będą się tutaj pojawiać. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało w komentarzach, odpowiemy na każde Twoje pytanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Rafał z Verseo.